Siema widzowie, witam w ten piękny majówkowy dzień. Dzisiaj mamy rozpoczęcie sezonu. Zostańcie do końca, bo będą fajne ryby, fajne hole. Pokażę moje przynęty i powiem co nieco o moim sprzęcie, na który łowię. Także zapraszam na film. Siedzi. Pięknie, na mojego woblera. Ładna ryba. O, chodź tu. Fajny polo.
O. Bo się tylko taki wydaje. Chodź tutaj. Jest. To było ryzykowne, kurde. Ale się udało. Jest pierwsza rybka sezonu. Jest taki fajny boluś. Myślę, że ryba lekko 7 dyszek, zaraz ją zmierzę. Fajny grubas na mojego woblera. Także cieszy podwójnie. Wypuszczamy. Poszedł. Pięknie. Nie chciał na topwatera, próbowałem. Założyłem swojego bezsterowca i wyjechała fajna 70. Uderzył kolejny. Jest, siedzi. O, jakie branie. Ja, ale jest. Fajna ryba też. O, ale się trzyma nurtu. Pięknie. Chodź tu.
Ten chyba jest mniejszy trochę. Chociaż może mi się wydawać. W nurcie tak walczą fajnie. Mniejszy chyba, dużo mniejszy. Czy mi się wydaje? Nie, też fajny. Też fajny. Ekstra. Ekstra, ekstra. Kolejna ryba pod 70 cm. Fajny, gruby bolo. Drugi na mojego woblera. Także fajnie zaczyna się ta majóweczka. Zrobię mu kilka zdjęć do wody. Poszedł, pięknie. Jest dalej. Trzecia ryba na mojego woblera. I to przy pierwszym rzucie, masakra. No ten chyba jest mały. Ten jest mniejszy, dużo mniejszy, albo to kleń. Kleń, tak? Nie, bolo, ale mały. Nie, nie jest taki mały, kurde.
Trzeci. Czekaj, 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 czekaj. Już, już, już. Jest, dobra. Taki bolo trzeci dzisiaj na mojego woblera i wraca do wody. Myślę, że około 70 cm. O, może 68. Na dzisiejsze wędkowanie przygotowałem sobie dwa zestawy. Jeden mocniejszy, wędka Savage Gear Custom Castal 7,23, 2,74 cm długości, kołowrotek Twin Power 4000 MHG, plecionka 0,08 Varivasa, w opisie Wam wrzucę, jaka to jest dokładnie. Fluokarbon, mam odcinek fluo taki około 50 cm, średnica fluo 0,25 mm i na końcu mój bezsterowy wobler ze złotym grzbietem, który mi dał dzisiaj wszystkie ryby. Drugi zestaw, bardziej delikatny, wędka Suzuki 6LB 2,13 długości, kołowrotek Vanquish 3000 SDH, plecionka ta sama co z poprzedniego zestawu, tylko troszkę cieńsza, 0,06 mm. Fluo tak samo 0,25 i tutaj mam ten zestaw taki pod właśnie lekkie topwatery, czyli woblery powierzchniowe.
Jest, siedzi. Dobra ryba. Fajnie przywalił. Ale odjazd zrobił. Pokaż się. Nie, nie jest taki duży. Chociaż fajnie ma siły dużo. Ale no taki 60 plus. Nieduży, ale grubasek. Chodź tutaj. Fajna rybka. Zrobimy zdjęcie i do wody. Czwarty boleń, ten już trochę mniejszy. Myślę, że w granicach 60, może 60 delikatne plus. Ale fajny, gruby i fajnie, fajnie zaatakował mojego woblera. Także buźka i do wody. Bo jak poszedł. No więc tak wyglądają moje pudełka z przynętami boleniowymi. Trzeba być przygotowanym na wszystko, więc w moim pudełku w sumie jest bardzo dużo różnych przynęt. Poczynając od przynęt z AliExpress, no takie właśnie <clears throat> powierzchniowe topwaterki w różnych kolorach. Niektóre trochę większe. Ten na przykład, o, to są takie woblery właśnie, które fajnie będą się sprawdzały na Sanie i na Dunajcu. Trochę bezsterowych, jakieś wahadłówki, trochę sterówek. Mam kilka sterówek od Andrzeja Lipińskiego. Spiryty, które bardzo fajnie można poprowadzić na płytkich przykosach, na przykład na Wiśle. Można fajnie je też poprowadzić na Sanie, kiedy w lecie jest bardzo dużo wodorostów, na płytkiej wodzie. Też się bardzo dobrze sprawdza. Bezsterowce.
Nie obyłoby się też bez moich przynęt. Ten akurat nieuzbrojony, steróweczka. Oczywiście szewc bez butów chodzi, bo mam raptem ze 4 albo 5 swoich woblerów w pudełku. Tutaj mam wszystkie topwatery, zaczynając od woblerów Daniela Zaręby, igły we wszystkich rozmiarach. To jest wobler, którym łowiłem na majówce cały dzień i dał mi wszystkie w sumie 7 ryb, z czego jedna spadła. No i klasyka według mnie na San, banany w każdym rozmiarze od Michała Olejnika. Tego sobie akurat przemalowałem, bo odprysła z niego farba. Tak samo tutaj moje o takie topwatery. O, coś takiego. Jak ktoś wie, kto robi te woblery, to dajcie znać w komentarzu. Chłopaki, uważajcie, bo tam wędka leży.
No, dobra ryba chyba. No, taka 70. Myślę, że to jest taka, o, nawet może więcej jak 70. Grubasek. Pięknie. Na mojego woblera kolejny, kolejny fajny boleń. Taki bolo. Myślę, że dobre 70 plus. Tak go oceniam. Nie mam miarki, ale przyłożę go do wędki i później zmierzę to. To wam tam, nie wiem, albo napiszę w filmie, albo jakiś napis dam. Fajna, gruba ryba, elegancko. I na mojego bestera. Fajny bolo. Poszedł. Jak widzieliście na początku, bolenie reagowały na woblery, które były prowadzone troszkę pod powierzchnią wody. W ogóle nie chciały woblerów powierzchniowych, mimo iż było je widać na powierzchni. No ale tak to niestety czasem jest. Pasowały im woblery bezsterowe, które były prowadzone właśnie tak z 10-15 cm pod powierzchnią wody. No i to im pasowało, dlatego zawsze nad wodą trzeba mieć każdy rodzaj boleniówki, żeby się dostosować do panujących warunków na łowisku. Siedzi, siedzi.
Siedzi. Szósta ryba dzisiaj. Pięknie. Ja pierdolę. Chodź. Uciekł. I dobre, szybkie wypuszczenie. I to by było na tyle. A majówka jak pierwszego dnia się zaczęła, tak pierwszego dnia się skończyła, ponieważ w nocy było dość zimno i prawdopodobnie dlatego na drugi dzień bolenie w ogóle nie reagowały, więc postanowiliśmy wcześniej wrócić do domu. Także jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Bang!